Cześć, dzień dobry, z tej strony Niemojewa. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o top pięciu brutalnych scenach w Anime dwa. Od razu mówię, jak w poprzednim odcinku, jeśli nie ukończyliście osiemnastu lat albo jesteście mega przewrażliwieni na widok krwawych scen, to proszę, abyście wyłączyli ten film. A jeśli już zostaliście kochani, to dodam jeszcze od siebie, że lista jest w pełni moją subiektywną opinią i miejsca od jeden do pięciu nie mają większego znaczenia. Miłego oglądania, kochani. Ostrzegam o spoilerach, widzowie. Na piątym miejscu anime Blood C. Widzowie, jeśli chodzi o mnie, to bardzo lubię zwierzęta i kocham oglądać śmieszne filmiki ze słodkimi króliczkami na YouTubie, lecz te z Blood C są zupełnie na innym poziomie. Te króliki na sterydach to mrożące krew w żyłach potwory, które potrafią zrobić dużo szumu. Sceny z nimi są wprost cudowne, możemy na nich zobaczyć ludzi nabijanych na ich długie paznokcie, obgryzanie ludzi niczym szaszłyk, no i ciągłe odrywanie głów. Lecz nic nie przebije sceny z blenderem, widzowie. Wsadzanie ludzi do worka i mielenie ich z kolegą królikiem jest po prostu cudowne w tym anime. Całe anime jest dość pojebane i krwawe, więc nie licząc króliczków, polecam je z całego serduszka. Widzowie, w szkole zazwyczaj lekcje są dosyć nudne, ale jakby istniał nauczyciel, który odjebał taką akcję jak ten z Another, to bym się mega zdziwił. Na zajęciach, wiecie, nieczęsto się zdarza, że nauczyciel wbija sobie nóż w gardło i maluje całą salę na czerwono. Po prostu zobaczcie tą akcję, kochani, bo jest ona warta obejrzenia. Na trzecim miejscu anime Helsing Ultimate. Helsing, jakże piękne jest to anime, kochani. Krwawe, brutalne wampiry i podskakujące cycki. Czego chcieć więcej, widzowie? W Helsing zapamiętałem jedną scenę, jak pan Luke myśli, że jest fajny i w ogóle myśli, że ma szansę z naszym kochanym Alucardem, mistrzem badasów. Ale Alucard szybko uświadomił go w jego błędzie, pokazując mu kawałek jego mocy. Zrobił to na szczęście w bardzo brutalny sposób, ostrzeliwując mu nogę, następnie drugą nogę, kończąc tę walkę pięknym wykorzystaniem swoich mocy. Polecam to z całego serduszka, widzowie, i zachęcam do obejrzenia tej scenki.
<laughs> What did you say your name was? It's Luke. Luke Valentine. Luke Valentine. It's obvious that your powers are beyond even the highest category of vampire. Releasing Control Art Restriction Systems three, two. Now, Luke Valentine, it's time to educate you on how a real vampire does battle!
Na drugim miejscu anime Re:Zero. Widzowie, strasznie nie lubię pękających łamanych kości, skręceń też nie, dlatego nie byłem fanem sceny w Re:Zero, gdzie nasza kochana waifu Rem została wykręcona jak mokra szmata za przeproszeniem, ale wiecie, nasz kochany Subaru może się cofnąć i to naprawić, ale jakby to widział jeszcze raz, to myślę, żeby się nie pozbierał tak łatwo. Osobiście, jak to widziałem, to aż przeszły mnie ciarki, widzowie, wręcz nie mogłem na to patrzeć. Na pierwszym miejscu anime ElfenLied. Ta scena jest naprawdę poryta, kochani. Jak nie lubicie odrywanych kończyn, to nie oglądajcie tego. Jest to końcówka walki Nany z Lucy. Bohaterka została wygięta niczym kadłubek bez rączek i nóżek, ale jak ktoś zna ElfenLied, to wie, że mega powalone i krwawe jest to anime. To na tyle z dzisiejszego odcinka, kochani. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał i może dla odmiany następny zrobimy o top pięciu najmilszych scen z anime. Pozdrowionka, kochani, nie zapomnijcie o subku z dzwoneczkiem, trzymajcie się cieplutko, yo.